Nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
O, o!
Co? Co?
Takie trzeszczenie.
No tak. Idziesz na górę.
Nagrywamy już?
Ja.
O kurwa.
E, możesz szukać kości i zrobić jej zdjęcie. O, ktoś otwiera drzwi, słyszałeś?
Przestań.
No ktoś drzwi otwierał, ja nie żartuję. O, tutaj ktoś otworzył, zobacz, no zobacz, są pootwierane.
Ta, ta, ta.
No tak! Ja ich nie otwierałem, one same się otworzyły.
<laughs> No, no, no.
Czekaj, puszczę wodę.
A nie widzę siebie, a ciebie widzę. Tylko że ty tak jakby stoisz w miejscu.
O kurde, coś, coś się z tobą stało. No ty stoisz tak o tak w drzwiach, nie?
No wiem, no wiem, ty też tak mówisz, stoisz.
Brudna woda.
<laughs>
Brudna woda, chyba. Czekaj, bo ja nie widzę. Ta latarka U V jest pojebana. Ta, brudna woda, zrób zdjęcie.
Co to znaczy? Zrobię zdjęcie?
Zrób zdjęcie. Tak.
Dobra.
Myszką. Ja mogę odcisków palców poszukać. Ja pierdzielę. Halo? Czemu te drzwi się ruszają? Co jest z nimi? Peekaboo.
Bardzo, zga bardzo zgadnij, co mam już.
<laughs> Fajnie otworzył te drzwi. Nie mam psychy do tej gry, na chuja to kupiłem. Kurwa!
Jest.
<laughs> O kurwa, ja pierdolę.
Ja pier... Coś jest za...
Zgadnij, co zakupiłem.
Co? Fazmo.
Gwiazdki do C S a.
Hmm. Nie denerwuj.
Gdzie jesteś? Jesteś w tym biurze tutaj, po prawej stronie budynku? Tak. <laughs>
Idziemy na górę?
Kurwa.
E.
Nie, nie chcę już to grać. <laughs> Pismo, Pismo święty wyjął. Dobra, ja pierdolę.
To ja to święte pismo zostawię. Niech podpiszę.
O, kurwa! A to ty.
O, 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 uciekaj!
Ej. <laughs> Nie zostawiaj, kurwa!
Uciekaj!
Ja, czuję go na plecach. Nie. Gdzie jesteś?
Uciekłem. Polecam zgasić ci latarkę.
<laughs> Kurwa, stoję w rogu przy schodach.
<laughs> Czekaj, ej, bo to chyba nie był hunt, oszukałem cię trochę. <laughs>
Chuju.
Chociaż nie wiem, no światło migało, więc wiesz.
No migało, migało.
Witam, dzień dobry. Ja...
A i coś pisze.
Podpisał, rób zdjęcie. Czyli mamy, pod J masz otwieranie dziennika, ale ten dziennik się zmienił. Iiii! Nie. E! Ten duch nas tu nie chce, chodź, idziemy. Nie strasz mnie. Pip, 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 pip. Pip, pip, pip. Weź kamerę postaw, weź kamerę i ją postaw gdzieś tutaj na kącie.
O kurwa!
Uciekaj!
Ła! Nie mogę grać w tą grę, no.
Uchy bole. Ej, D J-a namów na kupienie.
Witam.
<laughs> D J będzie chodził tyłem wszędzie.
Daj kamerę. Eee. Nie widzę żadnych... A to tu jest światło po prostu. Weź mi nie świeć latarką. Uciekaj!
Nie! Tej gry! Wy, wypierdalam z niej!
Jezu, przestań.